Chris powoli szedł nocą wzdłuż nabrzeża, chwiejąc się z boku na bok, niczym jakiś duch. Chód mężczyzny można wytłumaczyć tylko i wyłącznie wypitym tego wieczoru alkoholem. W głowie Chrisa szumiało kilka głosów, z których jeden był delikatnym barytonem lekarza prowadzącego. Panie Simons, przepraszam, zrobiliśmy wszystko, co możliwe, ale w takich przypadkach nawet medycyna jest bezsilna. Jeśli będzie pan cierpliwy i skontaktuje się z Nowym Jorkiem, wszystko może się odmienić, ale osobiście nie gwarantuję tego panu. Chris z frustracji zamachał rękami w powietrzu. Nigdy wcześniej nie czuł się tak źle jak dziś. Upił się tylko z powodu tych złych wieści. Przykro mi, ale nie będziesz mógł mieć dzieci. Chris powtarzał słowa lekarza i podszedł do balustrady mostu. Biznesmen szedł tam, zadając sobie tylko jedno i to samo pytanie. Po co mi ten drogi samochód, trzypiętrowy dom w elitarnej części miasta, konto w banku, skoro nie mogę mieć dzieci ani rodziny? Wychylając się przez poręcz mostu, patrzył na czarną, zimną wodę, ale nie był w stanie zrobić tego ostatniego kroku. Nie, jeszcze będę miał czas. Muszę spróbować poddać się tym badaniom w New York Medical Center. Chris zaczął powtarzać to sobie w kółko jak mantrę. I w tym momencie jego uwagę przykuł dziwny dźwięk. Przypominało to jakby trochę pisk jakiegoś zwierzaka, przez co Chris odwrócił głowę. Po chwili wydawało mu się, że to tylko złudzenie optyczne, ale wtedy, przyglądając się uważniej, biznesmen aż krzyknął. Kilka metrów dalej stała wątła kobieta trzymająca w rękach małe dziecko. Ubranie nieznajomej wyglądało na zaniedbane i najwyraźniej kupiła je w sklepie z używaną odzieżą. Z jej spojrzenia Chris od razu wyczytał, że była w skrajnej rozpaczy i najprawdopodobniej myślała w tym momencie o zrobieniu czegoś złego. Zmieniwszy zdanie na temat skoku z mostu, biznesmen znalazł się kilka kroków przed kobietą z dzieckiem. Co ty robisz? Nawet nie waż się o tym myśleć! To nie jest tego warte, uwierz mi. Młoda, piękna, dlaczego chcesz to niby zrobić? Nieznajoma zerknęła na niego spojrzeniem pełnym smutku i żalu, po czym jakoś niejasno pokręciła głową. W tym momencie dziecko zaczęło płakać w jej ramionach, co natychmiast otrzeźwiło nie tylko Chrisa, ale także i mamę malucha. Biznesmen skrzywił się. Nakarm go albo zrób cokolwiek innego, ale dlaczego on tak płacze? Chyba jest głodny.
Kobieta załkała smutno. Tak, ale ja nie mam czym go nakarmić, nie mam nawet mleka. Ale jak to? Chris był zaskoczony. Po prostu pokarm się skończył i już. W tym momencie biznesmen doświadczył cichego wyrzutu sumienia i wyraźnie się zawstydził. Po chwili zastanowienia powiedział. No cóż, no jak nie masz swojego mleka, to możesz je kupić, jaki problem? Chodź, przejdziemy do sklepu. Nieznajoma spojrzała na Chrisa z wyraźną nieufnością, ale mimo to nie odrzuciła jego oferty. Biznesmen zaprowadził ją do budynku supermarketu, gdzie zamierzał kupić młodej matce wszystko, czego pragnęła. Dziecko w jej ramionach natychmiast ucichło, jakby odgadło, że zamierzają nakarmić je mlekiem. W supermarkecie Chris kupił jej wiele potrzebnych rzeczy, wilgotne chusteczki, pieluszki, jedzenie dla samej mamy dziecka. Jak się okazało nieco później, nieznajoma nazywała się Linda Stone. Jej dziecko miało na imię Tommy. Tak się też złożyło, że narzeczony opuścił dziewczynę zaraz po tym, jak dowiedział się, że Linda jest w ciąży. W oczach Chrisa była to jawna zdrada, zwłaszcza jeśli chodziło o dziecko, co samo w sobie było dla niego drażliwym tematem. Kompletnie nie rozumiem, jak można zostawić kobietę, która nosi pod sercem twoje dziecko. To w mojej głowie się nie mieści. Chris był szczerze oburzony. Linda tylko wzruszyła ramionami. Będąc w przeszłości wychowanką domu dziecka, przywykła do polegania wyłącznie na sobie. Obserwowała Chrisa uważnie, bojąc się mu zaufać. Biznesmen z kolei z uśmiechem patrzył, jak młoda mama chodziła pomiędzy półkami spożywczymi i wybierała same przecenione produkty. Nie, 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 weź to, co najlepsze. Nie martw się o pieniądze, zapłacę, rzucił Chris i jako dowód wyjął z kieszeni kartę kredytową. Linda wtedy uśmiechnęła się po raz pierwszy od chwili, gdy go spotkała i pokiwała głową. Jako że biznesmen był jeszcze lekko znietrzeźwiony, nie wsiadł za kierownicę. Wcześniej wezwał taksówkę. Dokąd jedziemy? Spytała z niepokojem Linda. Chris natychmiast powiedział. Do mnie, do mojego domu. Nie martw się, sam mieszkam i to już długi czas. Chris pospieszył z odpowiedzią. Linda rzuciła zawstydzone spojrzenie na taksówkarza, ale ten nie zareagował. Szczerze mówiąc, nie obchodziło go, że jakiś biznesmen postanowił sprowadzić do swojego domu żebraczkę i to z dzieckiem. Gdy Linda o zmierzchu zobaczyła dom Chrisa, jej zdumienie nie znało wtedy granic. To twój dom? Kobieta nie mogła się powstrzymać. Chris uśmiechnął się i dodał. Tak, zbudowałem go od podstaw, kiedy zostałem właścicielem dobrej firmy.
Taksówkarz z szacunkiem skinął głową i kręcąc kierownicą, zatrzymał auto przy wejściu. Chris zapłacił, po czym wziął dziecko z ramion Lindy i skierował się w stronę drzwi. Gdy znaleźli się w holu rezydencji, kobieta niemalże zamarła. Takiego luksusu i przepychu nie widziała nawet w hollywoodzkich filmach. Tymczasem Chris z miną gospodarza zaprowadził Lindę do salonu, po czym zaczął rozkładać zakupione produkty na stole. Następnie, zwracając się do kobiety, powiedział najciszej jak potrafił. Przygotuj proszę dla dziecka mleko. Ja w tym czasie przygotuję coś na szybko, tak do zjedzenia dla nas. Linda wzięła dziecko na ręce i poszła do sąsiedniego pokoju, aby je najpierw przewinąć. Chris w mgnieniu oka przygotował omlet z bekonem, jeszcze zanim Linda nakarmiła swojego synka. Kolacja minęła w sympatycznej atmosferze. Linda rzuciła się niemalże na omlet z apetytem, jakby nie jadła już od kilku dni. Chris spojrzał na Lindę z czułością, przeżywając niezrównane uczucie litości dla tej wyczerpanej życiem kobiety. Oczywiście biznesmen zrozumiał, że nie każdy ma pieniądze na kupno takiego domu i na życie w takim stylu. W tym momencie w duszy Chrisa obudziło się uczucie, które dało mu wrażenie komfortu. Tyle razy odtwarzał w myślach tę konkretną scenę, wyobrażając sobie siebie jako spokojnego ojca rodziny, że nie był już chyba gotowy doświadczyć tego w rzeczywistości. Cóż, Linda po prostu cieszyła się chwilą bycia gościem, mając nadzieję, że zostanie w domu Chrisa przynajmniej do rana, kiedy to jej syn Tommy porządnie się wyśpi. Widziała siebie jako pielgrzyma, który zamiast plecaka na ramionach trzymał w rękach swoich dziecko. Chris nie wdawał się w szczegóły ani nie pytał Lindy o jej przeszłość. Rozumiał tylko jedno. Oprócz niego ta para nie miała absolutnie nikogo, kto mógłby im pomóc. Alkohol, który wypił, nadal dawał o sobie znać, a powieki Chrisa natychmiast zaczęły opadać i zachciało mu się wtedy spać. Biznesmen miał trudny dzień. Incydent na moście odebrał mu całkowicie siły do życia. Możecie zostać w pokoju dziecięcym. Jest nowy. Ja nie mam dzieci, nie mogę mieć. Więc gośćcie się ile chcecie. Chris pożegnał się i poszedł do swojej sypialni. Linda długo nie mogła zasnąć, patrząc na wystrój pokoju, w którym każdy element był wykonany z miłością i czułością. Łzy napłynęły do oczu kobiety, gdy zobaczyła swego synka Tomiego, który chrapał rytmicznie w nowiutkiej kołysce z baldachimem i świecącą przyćmionym niebieskim światłem lampką stojącą na nocnym stoliku.
W tym momencie od razu wyobraziła sobie Chrisa, który codziennie przechodzi obok tego pokoju, doskonale świadomy, że nigdy nie będzie słyszał tam śmiechu dzieci. Jak się okazało nieco później, w domu Chrisa mieszkał jeszcze jeden lokator. To był czarny kot Church. Sam Chris żartował, że przydomek zwierzaka wziął się od skróconego nazwiska wybitnego polityka, ale w rzeczywistości tak nie było. Church natychmiast nabrał szacunku do gości i zaczął ocierać się o nogę Lindy, mrucząc czule i dotykając łapą jej kostki. Ale piękny! Kobieta mimowolnie podziwiała tego kotka, drapiąc zwierzaka za uchem. Zasnęła dość późno, oddając Churchowi dobrą połowę swojego łóżka, bo zmęczony kot postanowił, że będzie spał razem z nią. Rano Chris wstał dużo wcześniej niż wszyscy. Od razu wziął się za przygotowywanie śniadania. Biznesmen jednak był w złym humorze. Chris miał ważny wyjazd służbowy na drugi koniec kraju. Nie mógł znaleźć kogoś, kto zaopiekowałby się w tym czasie Churchem. A co jak zapytam o to Lindę? Chyba nie ma w tym nic złego. Będzie miała gdzie mieszkać, a Church dostanie opiekę i należytą uwagę, pomyślał Chris. Wkrótce Linda weszła do kuchni, trzymając w ramionach głodnego Tomiego, który wzruszająco mamrocząc bezzębnymi ustami domagał się mleka. Chris uśmiechnął się, a następnie wziął dziecko w ramiona, dając Lindzie możliwość umycia rąk i przygotowania mieszanki dla dziecka. Gdy biznesmen przedstawił kobiecie swoją propozycję, jej zdziwienie nie znało granic. Czy będę przez kilka dni panią tego domu? Ho, to chyba nie do pomyślenia, naprawdę. To bardzo niezręczne. W odpowiedzi Chris natychmiast przedstawił swoje argumenty. Nic się nie martw, Church je specjalne jedzenie, mamy zapas na ponad miesiąc. A dom? Nie mam tu przecież gości. Swoją drogą okolica jest bardzo ładna i spokojna, także zostań. Na pewno nie pożałujesz. Linda potrząsnęła niepewnie głową, a potem skierowała wzrok na Tomiego, który łapczywie przycisnął usta do butelki. Wtedy młoda matka zdała sobie sprawę, że tak naprawdę nie ma nic do stracenia. Życie w domu Chrisa było o wiele bezpieczniejsze niż włóczenie się po ulicach, narażając życie i zdrowie swoje i dziecka. Otrzymawszy zgodę Lindy na zamieszkanie i opiekę nad domem, Chris odetchnął z ulgą. Teraz mógł bezpiecznie udać się w podróż służbową bez obaw o swojego pupila. Na godzinę przed wyjazdem Linda przygotowała mu pyszny lunch i zawstydzona własnymi słowami oznajmiła, że będzie na niego czekać bez względu na wszystko.
Gdy Chris żegnał się z Lindą stojącą w drzwiach, w jego oczach pojawiły się łzy. Patrząc na Tomiego, który rytmicznie chrapał w ramionach swojej mamy, biznesmen poczuł, czego dokładnie brakowało mu przez te wszystkie lata. Na pewno wrócę, czekajcie na mnie, powiedział Chris i zamknął drzwi za sobą. Linda patrzyła, jak odchodzi i w myślach życzyła mu powodzenia. Chris dotrzymał słowa. 3 tygodnie później wrócił do domu, trzymając w dłoniach bukiet białych róż. Teraz wiedział dokładnie, czego chce od życia i doskonale to zrozumiał, będąc setki kilometrów od domu. Miesiąc później Linda i Chris zdecydowali się pobrać, po to, by na zawsze mogli związać swoje serca. Znajomi i przyjaciele biznesmena docenili jego wybór, nie przestając podkreślać szacunku dla panny młodej nie tylko w dniu ślubu, ale przede wszystkim w reszcie życia. Najbardziej jednak z tego cieszył się Church, który nie miał już jednego opiekuna, ale zyskał od razu całą trójkę, z których jednym był śliczny mały chłopczyk o imieniu Tommy.